W ostatnim roku realizowaliśmy badania sukcesorów w kontekście przygotowania kompetencyjnego do przejęcia firmy rodzinnej. Okazuje się, że badania polskie znacząco odbiegają od tych, które są realizowane na Zachodzie. Okazuje się, że nasi sukcesorzy firm rodzinnych za najbardziej przydatne i posiadane przez siebie kompetencje uznali po pierwsze pracowitość, a po drugie odwagę. Czyli takie kompetencje, których nie można się nauczyć w inny sposób, jak właśnie poprzez przedsiębiorcze zachowania i wychowanie przedsiębiorcze w rodzinie. Chyba największym problemem w komunikacji w ogóle, a szczególnie w firmach rodzinnych, jest to, że obie strony nie potrafią słuchać. To znaczy każdy ma coś do przekazania, każdy mówi, każdy oczekuje, natomiast rzadko słuchamy drugiej strony. Myślę, że podstawowym problemem jest nauczenie się słuchać już na poziomie wychowania dzieci, no, tych najmłodszych. Jeżeli będziemy słuchali, co one mają nam do powiedzenia, to w przyszłości posłuchają nas, co mamy my im do powiedzenia. W związku z tym myślę, że największy problem to jest nauczyć się słuchać i wyciągać z tego odpowiednie wnioski. Innowacyjność w firmach rodzinnych to jest jakby specyficzny i bardzo ciężki temat, ponieważ oczywiście każda firma rodzinna uważa się przynajmniej w części uważa się za innowacyjną, natomiast bardzo często tak nie jest. Firmy rodzinne w ogóle globalnie uważa się za mniej innowacyjne niż firmy nierodzinne. Więc pytanie, co zrobić, żeby pobudzić tą innowacyjność? Myślę, że odpowiedzią na to jest również jakby umiejętność poszukiwania czegoś nowego. Pozwolenie sobie na kreatywność, pozwolenie naszym dzieciom na kreatywność i przyjmowanie ich pomysłów jako takich, które mogą przynieść korzyść firmie. Innowacyjność to nie tylko wprowadzanie nowych produktów, nowych technologii, ale szukanie nowych szans i nowych pomysłów na to, żeby lepiej na tym rynku funkcjonować oraz wzajemnie razem ze sobą, żeby sobie poradzić w coraz bardziej trudnej sytuacji rynkowej. Firma rodzinna to taka, która uważa, że najważniejsze w życiu są wartości rodzinne i wzajemne zaufanie. Firma rodzinna to taka, która uznaje siebie za firmę rodzinną. Drugi Międzynarodowy Kongres Firm Rodzinnych. Nie byłam na lepszym kongresie i nie byłam na lepszej konferencji. Mnóstwo ludzi, mnóstwo ciekawych opinii, pomysłów na przyszłość, mnóstwo autorytetów, których nie da się przecenić. To jest właśnie ten kongres.